Młody, ja tu siedziałem. Staraj.
I mamy trafienie równoczesne, po jednym punkcie dla każdego z zawodników. Ponownie trafienie równoczesne. Pan Dariusz Wadowski i pan Fica Filip. Obaj mają po dwa trafienia uznane przez sędziego. Po powtórzeniu punkt dla pana Dariusza Wadowskiego. Stan meczu 3-2 dla pana Dariusza Wadowskiego. Teraz z kolei punkt przyznany panu Filipowi i stan wraca do równowagi. Mamy ciągle stan remisowy po krótkim prowadzeniu pana Dariusza. W tej chwili stan meczu 3-3. Ale pan Dariusz uzyskuje znowu punkt przewagi. Znowu punkt dla pana Dariusza Wadowskiego. Stan meczu 5-3 dla pana Wadowskiego. Tym razem trafienie zaliczone panu Filipowi Fica. Stan meczu 4-5 dla pana Rafała.
Trafienie obopólne po punkcie dla każdego z zawodników. Stan meczu 5-6 dla pana Dariusza Wadowskiego. Obaj zawodnicy czują przed sobą respekt i słusznie, to już w końcu walka o brązowy medal. Sędziowie się naradzają, ponieważ akcja była skomplikowana. Sędzia prowadzący przyznaje punkt panu Filipowi Fica i mamy stan znów remisowy 6-6. Znów sędziowie muszą się naradzić. To już jest naprawdę bardzo wysoki poziom. Sędzia prowadzący uznaje trafienie obopólne. Utrzymuje się stan remisowy, tym razem na poziomie 7-7. Ponownie trafienie obopólne. To jest trafienie ósme, w związku z tym mamy minutową przerwę techniczną. W zasadzie po przerwie pojedynek zacznie się jakby od nowa, ponieważ do przerwy mamy wynik remisowy 8-8. Obaj zawodnicy reprezentują już wysoką klasę. Pan Dariusz Wadowski, twórca systemu Go Now, twórca broni, i Filip Fica, który jest reprezentantem Akademii Broni. Przygotowują się już do kolejnego starcia.
Chwila uspokojenia. Obaj zawodnicy bardzo napięci. I szybkie starcie. Zakończone trafieniem obopólnym. I dalej utrzymujemy stan remisowy na poziomie 9-9. Znów trafienie obopólne. W związku z tym stan remisowy ciągle się utrzymuje, podwyższa się tylko poziom. Natomiast w tej chwili pan Filip przyznaje się do otrzymania trafienia w rękę, traci w ten sposób punkt i pan Dariusz Wadowski obejmuje prowadzenie 11-10. Statyczna w tej chwili walka, ale z pewnością w głowach szermierzy burza. I w tej chwili trafienie pana Fica i punkt wyrównujący stan 11-11.
Piękne natarcie na nogę, ale błyskawiczne również błyskawiczne przeciwnatarcie. Punkt dostają obaj zawodnicy. Trafienie było równoczesne. Stan pojedynku 12-12. Zawodnicy reprezentują niezwykle wyrównany poziom.
Przecież trzyma.
W prowadzonych tutaj pojedynkach polem trafienia jest całe ciało. Sędzia przyznaje punkt panu Filipowi Fica. Tym samym pan Filip obejmuje prowadzenie 13-12. Ponowne trafienie zadane przez pana Filipa Fica obejmuje już dwupunktowe prowadzenie 14-12.
Uspokoił się i już atakuje lepiej.
I trafienie obopólne, które kończy walkę. Pan Filip Fica wygrywa stosunkiem 15-13 z panem Dariuszem Wadowskim.